Autorytet własny to jest to, co my budujemy, tym naszym życiem, doświadczeniem, to są nasze własne sukcesy, a autorytet zapożyczony to jest to wszystko, co możemy zgarnąć od kogoś innego. I to też jest bardzo ciekawy aspekt, o którym chciałbym porozmawiać.
<laughs> Ja jestem cały czas przejęta tym eksperymentem i <laughs> nie wiem, co powiedzieć. Obawiam się, że nasi słuchacze też mogą w tym momencie po prostu czuć takie co dalej? Cześć! Zapraszamy do podcastu Neuromarketing na Allegro, w którym szukamy sposobów na to, aby produkty, które sprzedajesz przez internet, znajdowały się wśród tych najchętniej wybieranych. Nazywam się Karolina Albanowska i jestem właścicielką firmy Albari Marketing, prowadzącej badania i szkolenia z zakresu neuromarketingu.
A ja nazywam się Tomasz Świętoniowski i od wielu lat prowadzę szkolenia i konsultacje pomagające przedsiębiorcom w rozwoju ich firm. Jestem właścicielem agencji świętoniowski.pl, która koncentruje się na działaniach związanych z rozwojem sprzedaży na Allegro. Cześć Karolino.
Cześć Tomku.
Witaj droga słuchaczko.
Witaj drogi słuchaczu.
Słuchaj Karolina, mam do Ciebie od razu pytanie, bo myślę, że nie tylko mnie to zainteresuje. Co Ty robisz na Malcie?
<laughs> Okej. Nie wiem, czy w ogóle wcześniej padło słowo, gdzie jestem. Myślałam, że ogólnie było, że jestem za granicą.
Dwa odcinki temu mówiłem, że gdzieś wybyłaś do ciepłych krajów.
Aha, okej. No, ciepłe kraje w Europie na szczęście. <laughs> Co takiego robię? Realizuję projekt dla pewnej fundacji. Teraz jest to na fazie początkowej, startupowej, więc jakby cały marketing od A do Z trzeba zbudować. Może opowiem Wam więcej, jak już będzie coś widoczne w internecie. Mogę tylko Wam po prostu w skrócie powiedzieć, że ta fundacja ma na celu stworzenie przestrzeni, w której wolontariusze mogą znaleźć organizację, która zapewnia im bardzo ciekawe możliwości. Co dokładnie to będzie i jak dokładnie to będzie wyglądać, no to myślę, że powiem Wam wkrótce, gdy będziemy mieć już konkrety, bo na ten moment po prostu jest to zbyt dużo takich rzeczy, żebym tłumaczyła co i jak. <laughs> Ale szykuje się ciekawy projekt.
I tak już mnie zaciekawiłaś i zaintrygowałaś i mam nadzieję, że w tym momencie mój autorytet jako współprowadzącego tego podcastu, jako że z kimś tak świetnym i uznanym jak Karolina Albanowska go prowadzę, to wzrośnie od razu.
<laughs> Mogę tylko dodać taką ciekawostkę, co Was zainteresuje, że ta fundacja chce też w przyszłości poszerzyć projekt o Polskę i inne kraje europejskie.
Co dzięki czemu będzie może możliwość, aby zwiedzić ciekawe kraje poprzez różne możliwości, tak to określę.
I to właśnie powiedziała Karolina Albanowska, szefowa marketingu szybko rozwijającego się międzynarodowego startupu. Brawa! Uuu. Słuchaj, to nie przez przypadek tam wspomniałem, że trochę tego autorytetu przejdzie od ciebie na mnie. Wiesz dlaczego?
Nie.
Bo będziemy właśnie rozmawiać dzisiaj o autorytecie.
O, to już dzisiaj, super.
Tak, o autorytecie i o wykorzystaniu, znowu wracamy do Roberta Cialdiniego, o autorytecie, bo to jest jedna z reguł, o których on wspomina w swojej książce i o tym, jak można tą regułę wykorzystywać w sprzedaży online.
<laughs> Okej, no to zaczynaj. <laughs> Muszę się wdrożyć. <laughs>
Brzmi ciekawie, mam nadzieję. Ja oprócz tego, że czytam książki, <laughs> to też tak, to jakby uczestniczę we wszystkich webinarach, które prowadzi Instytut Cialdiniego.
Uuu, brawo. Mhm.
Robert Cialdini stworzył swój taki komercyjny instytut, który pomaga firmom w rozwoju sprzedaży online. Byłem niedawno, brałem udział w bardzo ciekawym takim szkoleniu online i też o pewnych rzeczach, których się tam dowiedziałem. Dzisiaj Wam opowiem.
Super, słuchamy. <laughs>
Natomiast chciałbym trochę jakby wrócić do podstaw i skąd w ogóle zainteresowanie autorytetem u Roberta Cialdiniego. Otóż lata temu został przez Stanleya Milgrama przeprowadzony taki bardzo słynny eksperyment związany z tym, żeby odkryć, jak autorytet działa na ludzi i to, co robią. I w tym eksperymencie, ja go tak króciutko streszczę, chodziło o to, żeby sprawdzić, jak człowiek, który wyglądał na naukowca i ubrali takiego asystenta w biały fartuch, miał tutaj przypiętą tam etykietę z imieniem i nazwiskiem i z tytułem naukowym. I eksperyment, powiedziano uczestnikom, że to jest eksperyment związany z tym, jak ludzie się uczą i o wpływie kar na proces uczenia.
Mhm.
I jak to w takich eksperymentach bywa, tylko tak naprawdę badano jedną osobę, a ta druga to był podstawiony asystent, który tak naprawdę był uczestnikiem eksperymentu, ale był tam, jeden nie wiedział, a drugi właśnie jak gdyby doskonale wiedział, co tam się będzie działo.
Mhm. Nie wiedział o tym pewnie.
I w tym eksperymencie, i to jest jeszcze jedna rzecz ciekawa, bo jak się o tym czyta, to to tak nie działa, jak później oglądałem filmy z tego eksperymentu.
Mhm. No rzeczywiście, kiedy oglądasz, jak pokazują kary, no to inaczej działa niż jak o tym czytasz.
Tak.
Brałem udział w takim kursie Social Psychology. Wesleyan University go prowadzi, zresztą na platformie Coursera można go znaleźć, bo jest dostępny za darmo. Jeden z najlepszych kursów takich wstępnych związanych z psychologią społeczną, jakie kiedykolwiek skończyłem. To było chyba z 10 lat temu dokładnie. I on tam też opisuje, ten profesor, który prowadził ten kurs, też opisuje ten eksperyment i tam właśnie widziałem te wstawki wideo tego.
Okej, no to co z tym eksperymentem, bo trochę odbiegłeś od tematu.
To ciągle mówimy o tym samym Stanleyu Milgramie, który chciał sprawdzić, dlaczego ludzie pod wpływem autorytetu robią różne rzeczy. I teraz powiedziano tej osobie, która była właśnie przedmiotem badań, że ma razić prądem, a usadzono ją przed taką dużą maszyną, gdzie po kolei były takie pstryczki, przełączniki, gdzie zaczynało się od przełączników oznaczonych kolorem zielonym, takich bezpiecznych, gdzie te natężenia prądu były stosunkowo niskie, ale po prawej stronie to była taka duża maszyna, były takie przełączniki oznaczone kolorem czerwonym z napisem niebezpieczeństwo.
Mhm.
Tyle. Tam było bardzo mocno wskazane, że to jest ryzykowne.
Mm.
A równocześnie ta druga podstawiona osoba w trakcie, jak dokonywano niby losowania, kto będzie po której stronie, oczywiście to losowanie było tak przeprowadzone, że z góry było to ukartowane, ona tak mimochodem wspominała do tego naukowca, ale tak, żeby ta osoba badana też to usłyszała, że ma problemy z sercem i że czy to nie przeszkadza w prowadzeniu tego eksperymentu. A ten naukowiec odpowiadał, nie, oczywiście, to spokojnie, proszę tam iść.
Mhm.
Ta osoba, która była niby raszona prądem, była w takim pomieszczeniu, gdzie te dwie osoby mogły się słyszeć przez słuchawki, ale się nie widziały. A chodziło tylko o to, żeby ta druga osoba pewne rzeczy mogła zacząć udawać. I teraz ta osoba, która miała razić prądem, zadawała, to było niby to było takie badanie, które miało sprawdzić proces uczenia się, więc czytała z kartki szereg słów, a tamta osoba miała powtarzać. I po chwili zaczęła się mylić, więc ta osoba zaczęła ją razić prądem. Najpierw te niewielkie tam dawki natężenia.
O ja. Mhm.
Później te dawki, jakby ta osoba się ciągle myliła, więc trzeba było zwiększać natężenie tego prądu. W pewnym momencie ta osoba zaczęła krzyczeć, zaczęła mówić, jakby czuć było, że ją boli.
O nie.
Zaczęła mówić, że ona chce przerwać ten eksperyment. Zaczęła mówić, że ona mówiła, że ma problemy ze zdrowiem i chyba właśnie coś takiego jej się dzieje, że ona się czuje tam bardzo niekomfortowo.
Mhm.
Włącznie z tym, że a ta osoba jakby ciągle ją raziła prądem, łącznie z tym, że w pewnym momencie ta osoba się przestała odzywać.
Nie? I że coś jej się stało, tak.
Co mogło symbolizować, że odleciała. Tak.
I teraz zadaniem tego naukowca, i to jak to się widać na filmie, to to jest niezwykle przejmujące, bo z jednej strony mamy tą osobę badaną, która się tam wije na tym stołku, ona nie chce tego robić, a ten naukowiec mówi tylko jedną rzecz. Proszę kontynuować. Nie mówi nic więcej. Nie bije, nie zmusza, nie grozi jakimiś sankcjami, o, że pan tu coś podpisał, jakiś papier i nie, mówi proszę kontynuować, proszę kontynuować. Jeżeli osoba miała jakieś duże wątpliwości, to ta osoba mówiła, ale tamta osoba podpisała nam zgodę, proszę kontynuować. I okazało się, że ponad 60% czy nawet 70% osób doszło do końca skali.
O matko.
Czyli w rzeczywistości mogły spowodować śmierć tej osoby badanej. I to jest autorytet i wpływ autorytetu na to, co my robimy na co dzień. I teraz musimy szybko przejść od tych drastycznych eksperymentów,
Właśnie aż mi się mroczno zrobiło i tak aż zamilkłam totalnie.
związanych z rażeniem prądem.
Więc wniosek jest taki po tym eksperymencie, że to autorytet decydował, tak?
Tak, oczywiście. Autorytet bardzo mocno na nas wpływa i nawet ci z naszych słuchaczy i te nasze słuchaczki, które myślą, okej, ale na mnie nie, słuchajcie, to zostało zbadane. Wpływa to na wszystkich ludzi. W różnym stopniu być może, bo zauważmy, że tamte około 30% ludzi jednak w pewnym momencie odmówiło kontynuacji tego eksperymentu.
To ja mogę tutaj nawet wspomnieć, zobaczcie, jak bardzo wpływa na nas środowisko i nie jest przypadkowo powiedziane, że środowisko jest silniejsze niż siła woli. Dlatego myślę, że każdy z nas doświadczył kiedyś, chociaż raz w życiu, że zrobiliśmy coś wbrew sobie, bo czuliśmy się w pewnym sensie przymuszeni poprzez środowisko, tak? Ale tak jak tutaj wspomniałeś, on nie powiedział, nie zmuszał go torturami do tego, żeby dalej kontynuował eksperyment, tylko w jakiś sposób swoim autorytetem. No dobrze, ale tutaj już znamy tą mroczną stronę autorytetu. Może porozmawiamy o jakichś plusach, co <laughs> związanych z tym autorytetem.
Tak, ten eksperyment chciałem przytoczyć, żebyście jakby poczuli siłę tego autorytetu, bo ten autorytet oczywiście może być zastosowany z bardzo pozytywnym skutkiem i z bardzo pozytywnym wynikiem. I tutaj, jeżeli się przeprowadza takie badania albo próbuje się komuś pomóc w rozwoju sprzedaży i tej tradycyjnej, i w sprzedaży online, to wprowadza się takie dwa pojęcia: autorytetu własnego i autorytetu zapożyczonego. Autorytet własny to jest to, co my budujemy, tym naszym życiem, doświadczeniem, to są nasze własne sukcesy, a autorytet zapożyczony to jest to wszystko, co możemy zgarnąć od kogoś innego. I to też jest bardzo ciekawy aspekt, o którym chciałbym porozmawiać.
Ja jestem cały czas przejęta tym eksperymentem i <laughs> nie wiem, co powiedzieć. Obawiam się, że nasi słuchacze też mogą w tym momencie po prostu czuć takie co dalej?
To posłuchaj, co mam do powiedzenia. Bo ktoś może zawsze powiedzieć, dobrze, ale ja dopiero startuję ze sprzedażą online. Jeszcze nic nie osiągnąłem. Nie mam się czym pochwalić, prawda? Nie mogę za dużo powiedzieć o sobie. Więc po pierwsze, zazwyczaj to nie jest prawda, bo zawsze o czymś ciekawym możemy powiedzieć, coś, co nas dotyczy. Bo ten autorytet własny, tutaj możemy się pochwalić nagrodami, certyfikatami. I tutaj jest świetny taki przykład, który niedawno usłyszałem. Człowieka, który był w nowym miejscu, gdzieś pojechał na konferencję i chciał pójść do fryzjera. Niedaleko swojego hotelu znalazł kilka zakładów, ale w jednym zobaczył dużo nagród, jakichś pucharów. Myślę, tutaj będzie okej. Wszedł tam. Został ostrzyżony, bardzo fajny, był zadowolony. I jak wychodził, spojrzał na te puchary, a wtedy ten fryzjer mu powiedział, tak, bo ja jeszcze gram tutaj w klubie sportowym i to są moje nagrody. To było kompletnie niezwiązane z tym, co ten człowiek robił, natomiast skusił go, tego człowieka jako klienta tym, że miał wyeksponowane te swoje nagrody i certyfikaty.
To ja mam podobną anegdotkę, ale trochę z innej beczki.
No dawaj.
Byłam na Malcie jest taki salon beauty i nazywa się Perfect Polish. Oczywiście, jeżeli znamy znaczenie słowa polish, to może ono oznaczać polerowanie, ale równie dobrze może oznaczać, że coś polskiego. Przez to, że nie było konkretnie określone, tylko salon kosmetyczny Perfect Polish, oczywiste było to, że nazwa przyciąga Polaków. No i powiem szczerze, też z ciekawości się zapisałam, poszłam tam i pani mi się pyta, a skąd pani pochodzi? Mówię, że z Polski. Ona, ach, nie dziwi mnie to, nie wiem z jakiego powodu, <laughs> ale mam bardzo dużo klientów z Polski. A ja mówię, może dlatego, że w nazwie ma pani Polish, a wchodząc już było widać, że to jest taka typowo rodowita maltanka.
Mhm.
Ona mówi, no ale co w związku z tą nazwą jest takiego niezwykłego? A ja mówię to, że na język polski można tłumaczyć to w dwie strony. Można to tłumaczyć jako polerowanie, ale myślę, że mało który Polak koncentruje się na tego typu tłumaczeniu. I drugie tłumaczenie to jako, że coś polskiego i najprawdopodobniej z tego powodu właśnie tu przychodzili. Więc mówię, ma pani taki niechciany efekt pozytywnego marketingu, dlaczego właśnie najczęściej ma pani polskich klientów.
I super. I bardzo fajny przykład. Bo teraz, jeżeli podajemy, czy chcemy wzmocnić ten nasz autorytet własny, a dopiero z czymś startujemy, to tak naprawdę cokolwiek, czym możemy się pochwalić z naszego własnego życia, nasze osiągnięcia mogą nam w tym pomóc. Jakiekolwiek nagrody, jakiekolwiek certyfikaty, jakiekolwiek dyplomy. Było nawet takie ciekawe badanie i to wiem z właśnie ze szkolenia z Robertem Cialdinim. Było ciekawe badanie przeprowadzone, że jeżeli ktoś naprawdę coś osiągnął spektakularnego, to może się tylko tą jedną rzeczą pochwalić, no bo ta reszta to jakby w naturalny sposób jest trochę, stają się już pośredniejsze te inne certyfikaty. I okazuje się z badań, że nie. Że jeżeli ktoś naprawdę ma jakieś fajne osiągnięcie, to się pochwalmy nim, ale oprócz tego trzeba się pochwalić tą masą tych innych drobniejszych, ponieważ to wszystko naraz buduje dopiero nasz autorytet.
No właśnie, trzeba wziąć pod uwagę to, że tak naprawdę dokładnie nie wiemy, co na kogo wpływa w kontekście autorytetu i może nam się wydawać, że w danej branży określony certyfikat jest takim najlepszym, takim pro, jest tym wabikiem właśnie na pozyskanie tego autorytetu, a może okazać się, że na przykład sama nasza osobowość, albo postawa, albo sposób działania, wszystkie inne jakieś drobne rzeczy mogą budzić u kogoś autorytet, że my jesteśmy tym autorytetem właśnie dla kogoś. Więc warto jakby nie blokować się i koncentrować się tylko na jednego rodzaju nagrodzie czy certyfikatach, tylko właśnie tak jak Tomek wspomniał, na tych kilku drobnych rzeczach.
Dobra, i teraz tak, jeżeli chodzi w ogóle o autorytet własny, to pamiętajcie, że nagrody, certyfikaty, dyplomy, jakiekolwiek wzmianki w mediach o was, gdziekolwiek gdzie się pojawiły, nawet na jakiejś lokalnej stronie.
Oczywiście wiadomo, że w praktyce ciężko jest czasami to wszystko wprowadzić, bo macie wiele innych obowiązków. Jednak mając tą wiedzę, możecie już mieć na uwadze, że warto chociaż stopniowo coś dodawać, zmieniać i po prostu o tą sferę zadbać.
Tutaj się przydają także historie pierwszych sukcesów, czyli macie swojego pierwszego klienta, z którym zrobiliście coś ciekawego, opiszcie to. Po kolei, to nie musi być duży sukces, że od razu zarobiliście tam 15 milionów złotych, to może być, że zarobiliście 1000 złotych, ale opiszcie ten sukces. Każda taka historia sukcesu przybliża was do pozyskania kolejnych klientów. To mogą być historie związane z produktami, którymi się sprzedaje i handluje, tak? Bo jeszcze próbuję sobie teraz wyobrazić kogoś, kto sprzedaje na Allegro. Wszystkie produkty, które tam mamy, to co sprzedajemy, można tak tam w ciekawy sposób zastosować opisy, żeby dotrzeć czy przekonać jeszcze większą ilość klientów.
No właśnie, a czy masz jakiś pomysł, jak to zastosować właśnie na Allegro?
Na Allegro jest jedno takie miejsce, gdzie zdecydowanie możemy jakby sobie wodze fantazji tam rozwinąć a propos budowy autorytetu własnego. I to jest taka zakładka o sprzedającym. Na Allegro jest specjalne miejsce, gdzie możemy się rozpisać o sobie i zróbmy to. <laughs> To jest być może, nie?
O, super, że jest takie miejsce. Mhm.
I być może to nie jest takie miejsce, gdzie wszyscy klienci od razu nam zaglądają, bo z moich szacunków wynika, że tam jakby niewielka ilość klientów trafia. Natomiast jeżeli już ktoś trafi, to czemu nie wykorzystać tego właśnie miejsca na...
Ale tak, pamiętajmy o tym, że Allegro ma też dobre pozycjonowanie i chociażby uzupełnienie takiej strony o nas też może nas wypozycjonować w górę.
Tak, jeżeli produkty, które sprzedajemy, mają jakiekolwiek certyfikaty, to warto je pokazać. Jeżeli chcemy budować równocześnie nasz własny autorytet, to możemy pokazać ten certyfikat, jak go trzymamy w rękach i zrobić sobie takie zdjęcie, które dodamy do naszej oferty. I
Tylko myślę, że nie każdy na Allegro chce od razu pokazywać swoją markę osobistą.
tak, ale dla tych ludzi, którzy by chcieli, to jest bardzo fajny sposób. Może nawet kiedyś specjalny odcinek o tym powinniśmy zrobić, bo ja mam klientów, którzy budują na Allegro swoje marki osobiste i to jest rewelacyjny case.
O, to ciekawe. Ja pierwszy raz się z tym spotkałam, że w ogóle ktoś jest otwarty w tej kwestii na Allegro.
Tak, mam dwóch takich klientów, którzy budują w trakcie sprzedaży swoje marki osobiste. Być może by się zgodzili, to ich zaprosimy do podcastu, a jeszcze to z tobą, Karolino, przegadam po tym, jak <laughs> skończymy nagranie. I zapytam się klientów, czy chcieliby tu wystąpić, ale to są bardzo fajne przykłady i jeżeli się zgodzą, to z nimi na ten temat pogadamy.
Okej, dobrze. To teraz przejdźmy do tematu autorytetu zapożyczonego.
Tak, bo autorytet własny mamy swój, on może być większy, mniejszy, natomiast to, co możemy zrobić, żeby jeszcze wzmocnić ten swój autorytet, to jest takie pojęcie autorytetu zapożyczonego. I ten autorytet zapożyczony to jest wtedy, kiedy my pokazujemy się, znaczy my jako marka osobista, ale my jako handlowcy, jako sprzedawcy, my jako marki pokazujemy się w towarzystwie na przykład innych marek.
Myślę, że to jest bardzo dobre, zwłaszcza dla osób, które zaczynają. Jeżeli macie kogoś takiego, z kim możecie właśnie współpracować albo współtworzyć coś, albo właśnie może macie osobę, znacie kogoś, kto może was polecić, kto już ma jakiś zbudowany autorytet, jest to bardzo dobre na start, przede wszystkim na start.
Co ciekawe, wydaje mi się, że to jest dobre nie tylko na start, bo dużo firm to wykorzystuje także, mimo że działają już wiele lat na rynku. I tutaj teraz chyba zaskoczę wszystkich. Jedną z potężnych polskich marek, którą wszyscy mogą wykorzystać, sprzedając na Allegro, to jest, uwaga, Allegro. <laughs> Tak, to jest jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich marek. I mam kilka pomysłów na to, jak można to wykorzystać, na przykład mając własny sklep internetowy, bo duża część sprzedawców może sądzić.
Dajesz. Myślę, że możemy mieć podobne pomysły, ale jakby ty jesteś specem od Allegro, więc słucham.
Nie chcę tego tutaj bardzo rozwijać. Jakby wrzucę jeden taki przykład, który mam teraz w głowie, bo to można rozwinąć troszkę szerzej, ale duża część sprzedawców nie chce pokazywać w swoich sklepach internetowych informacji o tym, że sprzedaje na Allegro, bo boi się, że tam ucieknie im ruch. Czyli zapłaciłem, nie wiem, przez Google Ads, przez pozycjonowanie sklepu, jakby jakieś tam grube pieniądze idą na SEO, mam klienta, to po co go odsyłać na Allegro? Natomiast jeżeli to ktoś zrobi w sprytny sposób, taki, żeby jednak zbudować sobie autorytet własnego sklepu internetowego i na przykład pokazać, że sprzedaję także na Allegro i na Allegro mam 2000, 3000, 15 tysięcy pozytywnych komentarzy, to to jest olbrzymia przewaga wtedy marketingowa według mnie i taka zachęta dla klienta, żeby jednak kupił w tym sklepie, bo to jednak jest sprawdzona firma, a kto udziela tej firmie wiarygodności? No duże, potężne Allegro.
Możemy nawet w tej sytuacji wziąć konkretne te rekomendacje i przypiąć do strony, żeby były widoczne na bieżąco, że faktycznie ta sprzedaż jest.
Jak najbardziej tak. To możemy sobie te opinie naszych klientów z Allegro skopiować, pokazać. Niekoniecznie musimy linkować do własnego sklepu, chociaż moim zdaniem można to też zrobić w taki sposób, żeby tego ruchu za dużo nam nie uciekło, ale budujemy naszą wiarygodność. Zwłaszcza jeżeli jesteśmy na etapie budowy tego sklepu internetowego i chcemy przekonać klientów, że jednak warto tutaj kupić, że to jest bezpieczne, to wydaje mi się, że takie działania są jak najbardziej takie uprawnione i rozsądne.
Okej, dobrze, ale mamy na przykład jeszcze taki pomysł, jak można wykorzystać autorytet zapożyczony. Przykładowo, sprzedajecie produkty z danej hurtowni, która na przykład jest znana. To też warto podkreślić to, że na przykład współpracujecie z jakimiś określonymi punktami, z jakimiś określonymi sklepami. Może macie jakąś, załóżmy, bo różne są sposoby, skąd pozyskujecie towar, tak? Ale może na przykład pozyskujecie towar bezpośrednio od producenta i jesteście w stanie tutaj zdobyć jakieś pozwolenie od producenta, żeby pokazać, że jesteście partnerami. To też wtedy jest bardzo dobrze odbierane.
Lata temu prowadziłem taki projekt, to nie była sprzedaż online, gdzie specjalnie szukaliśmy partnerów do naszej marki, która była stosunkowo mało znana, właśnie po to, żeby zwiększyć autorytet tej marki. I pamiętam, że moim największym osobistym sukcesem było to, że jeden z bardzo dużych, największych europejskich banków zgodził się na nawiązanie z nami współpracy i my mogliśmy świecić tym logotypem tego banku na każdym opakowaniu naszego produktu, bo taką umowę z tym bankiem podpisaliśmy. Więc jak najbardziej to jest możliwe.
Da się to zastosować, tylko trzeba się chwilkę zastanowić, jak to zrobić. Jeżeli macie jakieś wątpliwości albo zastanawiacie się, czy w waszym przypadku to byłoby możliwe, to wbijajcie na naszą grupę na Facebooku, zadajcie tam pytanie, a ja postaram się razem z Karoliną na nie odpowiedzieć.
Okej, super. Myślę, że ten odcinek był bardzo wartościowy. Dajcie znać, co o tym myślicie i do zobaczenia następnym razem.
Do usłyszenia, cześć.
Cześć. To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za poświęcony nam czas i mamy nadzieję, że nasz podcast był dla Ciebie ciekawy i pomocny.
Jeśli spodobał Ci się nasz program, zasubskrybuj nasz podcast i koniecznie dołącz do naszej grupy na Facebooku.
Do usłyszenia w następnym odcinku.